Cześć kochani, cześć gwiazdy, witajcie na kanale Lux and Happy. Dziś przychodzę do Was taka bardzo e, niezrobiona, nieprzygotowana, nieumalowana, spontanicznie, z taką informacją i z prośbą do Was, bo wiem, e, jak wspaniale e, moi widzowie zaczęli reagować na mój apel na Instagramie, w którym obiecałam, że będę robić zakupy dla uchodźców tutaj z Areny Ursynów, bo ja mieszkam na Ursynowie, więc wspieram Arenę Ursynów, w której przebywa non-stop, no może nie non-stop, ale przebywają rotacyjnie grupy osób z Ukrainy. Jest to około trzystu osób. Dzwoniłam dziś i dowiedziałam się, że to jest trzysta osób, jest tak plus minus, ponieważ tych do trzystu może być. I słuchajcie, ci ludzie mają bardzo podstawowe i bardzo dużo potrzeb. Potrzebują szczotki, gumki do włosów, potrzebują mleczka do demakijażu, waciki, potrzebują mokre chusteczki, potrzebują pieluchy, potrzebują klapki pod prysznic. Słuchajcie, tych potrzeb tutaj na miejscu w Arenie Ursynów jest tyle. I tak naprawdę wczoraj byłam kilka razy tam i dowoziłam zakupy i soczki dla dzieci, i takie małe musiki wyciskane dla dzieci, i właśnie te szczotki do włosów, i gumki, i te klapki, i bielizna damska jest potrzebna. Słuchajcie, tych potrzeb jest bardzo dużo. Wiem, że wiele z Was chce pomóc. Zastanawia się, jak pomóc. Może czasami macie małe dzieci i nie możecie się wydostać z domu, nie wiecie, na jaką organizację przesłać. Jeżeli mi zaufacie, a zapewniam Was, że nie wezmę nawet pięciu groszy z tego dla siebie, tylko z dużą radością postanowiłam w ten sposób czynić mój wolontariat dla Ukraińców, dla uchodźców z Ukrainy, którzy przybywają do Polski. I jeżdżę, pytam się, czego potrzebują, co dziś jest potrzebne. Rano tam jadę, jutro się umówiłam, że rano pojadę, zapytam się o świeże informacje, o świeżą listę potrzeb i pojadę na zakupy i za wasze pieniądze, za nasze, za nasze pieniądze kupię te najpotrzebniejsze rzeczy. Słuchajcie, już ponad trzy i pół tysiąca mi przysłaliście, ja dwa tysiące już wydałam i zawiozłam wszystko do Areny Ursynów. Dzisiaj były rozliczenia na Instagramie, na Instastory, ja na bieżąco się z Wami rozliczam, na bieżąco dzielę się radością, jeżeli ktoś z Was decyduje się wesprzeć akcję moją i wpłacić pieniądze, możecie wpłacać na PayPal. Jeżeli ktoś chce, możecie do mnie napisać prywatną wiadomość, najlepiej na Instagramie, wyślę Wam numer konta. Każdy pieniądz, który mi przelejecie, od razu zakomunikuję na Instastory. Chcę, żeby to wszystko było e, takie bardzo transparentne i żeby nikt nie miał wątpliwości co do moich, e, co do moich zamiarów. Tutaj są naprawdę, to są e, powody są z czystego serca, zamiary są czyste i chcę tylko pomóc, słuchajcie. E, My ze swojej strony naszą rodziną wsparliśmy, kupiliśmy jedzenie, kupiliśmy kosmetyki, kupiliśmy dużo rzeczy, bardzo dużo ubrań darowaliśmy. Teraz pomyślałam, że wykorzystam moje social media i Was, bo wiele z Was chce, chce pomóc, a nie wie jak. Wiele też z naszych widzów, z moich widzów mieszka za granicą i też nie wiecie, gdzie, przedo- gdzie przelać pieniądze, na co przelać, na jaką organizację. Czasem tak jest, że ludzie nie ufają dużym organizacjom, a czasem tak jest, że po prostu trzeba tym organizacjom zaufać. Słuchajcie, ja jestem żadną organizacją, ale mam czas, mam samochód i mam tutaj blisko miejsce, które jest bardzo potrzebujące, ludzi, którzy potrzebują. To jest miejsce, w którym uchodźcy w Arenie Ursynów, tutaj uchodźcy pojawiają się na dwie doby i, i potrzebują bardzo podstawowych rzeczy. To jest takie miejsce tymczasowe. Tutaj przyjeżdżają z dworca, przyjeżdżają chyba nie z lotniska, przywożą ich ludzie samochodami do Warszawy. Są, są lokowani w tym jednym miejscu, a później są relokowani do domów, do mieszkań, do tymczasowych lokali. To jest takie miejsce, słuchajcie, pierwsze, pierwszy postój w tej podróży do Polski albo dalej do Europy. Także jeżeli chcecie pomóc, przelewajcie kasę na PayPal. Słuchajcie, nikt inny nie przelewa mi pieniędzy na PayPal, tylko ludzie w tym celu, więc tak naprawdę nie ma sytuacji, żebym się pomyliła. Każdą wpłatę będę komunikować na Instastory. Jeżeli chcecie pomóc, pomóżmy razem. Ja wykorzystam moje social media. Już zaproponowałam współpracę markom. Jeżeli chciałyby marki współpracować, to ja w marcu bardzo chętnie podejmę się takich współprac za darmo. Ja mogę oferować swoje media społecznościowe, reklamę na nich, opowiedzieć o marce, opowiedzieć o produktach. Jeżeli firmy zdecydują się wesprzeć uchodźców finansowo bądź te, też produktowo, jeżeli są firmy produkujące ubrania, kosmetyki i tak dalej, z przyjemnością zareklamuję takie marki, które zechcą pomagać razem z nami. Kochani, pomóżcie, kto ma ochotę, kto ma ochotę wesprzeć naszą akcję. Ja jutro rano lecę na zakupy i codziennie będę to robić. Jeżeli Wy będziecie przysyłać te pieniądze, to ja codziennie będę te pieniądze wydawać na konkretne potrzeby. Z przyjemnością pomogę ludziom przy Waszej pomocy, także wykorzystajcie mnie, wykorzystajcie mnie, ja bardzo chętnie zaangażuję swój czas i energię. Kochani, pomagajmy razem. Trzymamy kciuki, żeby ta wojna jak najszybciej się skończyła i tyle. I mam nadzieję, że zechcecie, że jeszcze ktoś tutaj się znajdzie, kto zechce wesprzeć naszą zbiórkę i, i dołożyć swoją cegiełkę, jakąkolwiek, do, do tych, do tych zakupów dla uchodźców z Ukrainy. Trzymajcie się, kochani. Do zobaczenia.